O zabranie głosu poproszę trenera gości, pana Mariusza Misiłę.
Na wstępie hmm, chciałem podziękować moim zawodnikom kolejnego bardzo dobrego sezonu, bo nie wiem, czy się Państwo ze mną zgodzicie, ale bardzo rzadko kluby na koniec sezonu mogą powiedzieć, że zagrały dobry sezon. Oczywiście miara dobrego sezonu dla każdego jest inna, ale patrząc na to, dlaczego mówię kolejny rok temu nieoczywisty awans do pierwszej ligi, w tym roku nieoczywiste utrzymanie się na cztery kolejki przed końcem jakby jest wynikiem bardzo dobrym, dlatego mówię duże słowa uznania, szacunku dla piłkarzy. Tak ostatnie dwie konferencje mm, dziękowałem pewnym osobom, żeby jakby na ostatniej konferencji e, nie zająć za dużo czasu, dlatego dzisiaj podziękuję mojemu sztabowi e, i rozpocznę od człowieka, o którym się najmniej mówi, o Adasiu, naszym fizjoterapeucie, który pracuje tak jak wczoraj do dwunastej w nocy. Jest jego wartość i praca jest nieoceniona. Dzięki też w dużej mierze jego pracy my w tym sezonie nie mieliśmy ani jednej kontuzji jakiejś poważnej. Czy jeżeli te kontuzje były, to jakby zawodnicy bardzo szybko wracali, więc bardzo Adasiowi dziękuję. Dziękuję mojemu trenerowi Danielowi, Damianowi, Grześkowi. No jakby ich praca, tak jak mówię, w przygotowaniu do każdego meczu była nieoceniona, więc praca z nimi jest czymś pięknym. Co do dzisiaj do meczu, hmm, trochę mam takie mieszane uczucia, bo szkoda, że nie mogliśmy zagrać jedenaście na jedenaście, bo uważam, że ten mecz byłby jeszcze ciekawszy, ale jestem niesamowicie dumny z zawodników, że mimo tego, że graliśmy na koniec dziewiątkę, to szukali momentów, gdzie moglibyśmy wysokim pressingiem grać, czy szukać ataku pozycyjnego, więc cieszę się bardzo, że mimo mniejszej ilości zawodników zachowany, zachowany był taki nasz duch gry, nasza filozofia, nasza mądrość i za to bardzo dziękuję. Myślę, że nie będę Państwu dzisiaj zabierał więcej dużo czasu. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do pana trenera?
Tak. <clears throat> Trenerze, Mariusz, powiedz tak szczerze. Wczoraj coś się wydarzyło, wtajemniczeni wiedzą co. Wiele osób mnie prosiło, żebym zadał to pytanie, muszę je zadać. Czy zmienisz decyzję? O tym, żeby zostać w Pruszkowie.
Jestem w Pruszkowie w Zniczu trzy lata i trochę, nie ukrywam, że trochę mi smutno, że takie pytanie pada, ponieważ ja jestem wyznawcą Pracy w jedności, nie jako jednostki indywidualnej. Uważam, że dzisiaj, czy będzie trener Misiura, czy jakiś inny trener, to, to nie jest aż taka duża różnica, że najważniejsi są ludzie, którzy będą w klubie i będą potrafili stworzyć drużynę, grupę, zaczynając od samej góry, prezesa, zarządu, dyrektora, e, sztabu, zawodników, kibiców, żeby jakby wszyscy byli jednością, wtedy jest jakby siła, wtedy jest w jakiś sposób e, pokazywanie, że można przenosić sufity, no bo mówię, my takie pytanie po trzech latach um, uważam niesamowitych sukcesów Zniczu Pruszków, gdzie no nie zrobiliśmy tego, że nie zrobił tego sam Misiura, nie zrobił tego sam Nagamatsu, nie zrobił tego sam Wójcicki, nie zrobił tego sam Misztal, nie zrobił tego sam Mleczko, tylko zrobiliśmy to, czy ktoś z zarządu sam, tylko jakby my wszyscy jako grupa, tak samo i ty się przyczyniłeś dużo do tego, że e, jeździłeś na wyjazdy, robiliśmy materiały, dzięki tym materiałom zawodnicy e, mogli pokazać swoje emocje swoim rodzinom, znajomym, kibicom, więc jakby każdy, że tak powiem, taką cegiełkę do tego włożył. Ja pożegnałem się dzisiaj na boisku z piłkarzami, pożegnałem się w tamtym tygodniu z kibicami, pożegnałem się dużo wcześniej z prezesem Sylwiuszem, pożegnałem się z zarządem, więc jakby e, decyzja jeszcze jakaś zapadła, że to jest mój jakby ostatni sezon z Zniczu Pruszków i mówię, chciałbym, żeby to było uszanowane, ale tak jak powiedziałem, to nie jest najważniejsze, że Znicz Pruszków będzie dalej, yy, najważniejszy jest klub, najważniejsze jest to, że jest klub w pierwszej lidze, najważniejsze jest to, że na pewno zarząd czy prezes Sylwiusz zbuduje kolejny raz bardzo dobry zespół, jak to robią do tej pory, więc o to jestem spokojny, dlatego mówię, dziękuję za pytanie, ale nie ukrywam, że chciałbym, żeby po trzech latach bardziej było docenione, że my to wszystko zrobiliśmy jako grupa, jako jedność. Tak samo dziękuję tym kibicom, którzy dzisiaj przyjechali bardzo daleko, żeby z nami być ten ostatni raz w tym sezonie. I teraz ja będę siedział na trybunach bardzo często i oglądał poczyniane dobrze grającego Znicza Pruszków w przyszłym sezonie. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania jeszcze do pana trenera? Jeżeli nie, to dziękuję bardzo. O zabranie głosu poproszę trenera gospodarzy pana Adama Leczenia.
Wspaniały dzień dzisiaj i to jest piękne, gdzie gdy wydaje się, że coś jest niemożliwe, a przez determinację i walkę i codzienną pracę dochodzi się do, do takiego pięknego momentu jak dzisiaj. Dziękuję kibicom za wsparcie, bo to bardzo ważne, że wierzyli od pierwszego, od pierwszej, od pierwszej minuty tego meczu. Dziękuję zawodnikom, że wierzyli do końca, do ostatniej sekundy tego spotkania i to pokazuje. Rok temu byliśmy jedną, jedną nogą w pewnym momencie w, w drugiej lidze, a teraz walczymy o Ekstraklasę. Niesamowitą pracę zrobili ci zawodnicy. Niesamowity moim zdaniem progres. Tak więc, tak więc to dzisiaj jest piękny dzień. I I taka jest piłka, że czasem wydaje się, że jesteś już praktycznie bez szans, a, a te szanse, te szanse dzisiaj były malutkie, ale, ale jesteśmy, jesteśmy w barażu Ekstraklasy. Myślę, że to jest moje drużyny Mount Everest i takie jest, takie jest moje zdanie, że dzisiaj weszliśmy na, na Mount Everest, no ale ponad Mount Everestem jeszcze jest niebo, tak więc, więc gramy dalej. Dziękuję.
Są jakieś pytania do pana trenera?
Robert Macharczyk, OdraOpole News. Jakie trenerowi towarzyszą emocje, bo to nie tylko awans do baraży, ale także zbudowanie drużyny, która przecież przed rokiem tak naprawdę w ligowym dołku.
Tak, myślę, że ci ludzie, którzy, którzy dobrze analizują, analizują moją pracę, bo wiedzą, że w pewnym, jak, jak tu przychodziłem, był inny moment niż teraz. Zespół był na przedostatnim miejscu. Trzeba obiektywnie przyznać, że w dołku najwięcej bramek straconych i no ogólnie, ogólnie wyglądało to za ciekawie i po roku walczymy o Ekstraklasę. Tak jak powiedziałem wcześniej, progres jest i ja mam satysfakcję z tego powodu i myślę, że zawodnicy tak samo, że, że dzisiaj jesteśmy z jedną z czołowych drużyn pierwszej ligi. I to jest piękne w tym zawodzie, że, że ta satysfakcja jest i, i naprawdę widać sens, widać sens pracy i mojej, i, i tej drużyny.
Jan Czerkawski, Polska Agencja Prasowa. Mam pytanie do trenera, czy najbardziej nerwowe dzisiaj jednak nie było to, jak wszystko zrobili pana zawodnicy, musieliście czekać, co się stanie w Płocku i w Tychach?
No pewnie, oczywiście, no ja tam nie chciałem nawet wiedzieć wyniku, żeby się nie dokoncentrować tym, jaki jest wynik e, tych meczy, meczów, które, które, które nas interesują. Koniec, taka informacja i takiego momentu jeszcze nie miałem. Miałem taki ciekawy moment też w swojej pracy trenerskiej, jak, jak grałem o utrzymanie z Olimpią Elbląg na, na stadionie Elany Toruń. Elana grała wtedy o awans, my graliśmy o to, żeby się utrzymać w drugiej lidze i była dziewięćdziesiąta piąta minuta. Powiedziałem do siebie, no już, już niestety koniec, obracałem się na pięcie i widzę, piłka jest w górze. Tomasz Sedlewski przedłuża tą piłkę głową i Olek Prytulak strzela bramkę w ostatniej sekundzie meczu. No więc niesamowite, niesamowite to jest w ogóle, coś, coś takiego niemożliwego w piłce się jednak zdarza.
Jeszcze nomina. Czy czuje trener niedosyt, bo przecież awans mógł być bezpośredni, patrząc z perspektywy tego, jak przebiegał sezon?
No i do tego bezpośredniego awansu to powiem, chyba no troszkę trochę było, było za daleko. Na pewno, na pewno cieszmy się tu i teraz z tego, co mamy. Z tego, co mamy i nie gdybałbym tutaj w takie jakieś, nie wchodziłbym w takie jakieś myśli w ogóle, że mógł być bezpośredni. No myślę, że, myślę, że trzeba się cieszyć, co, co osiągnął zespół w przeciągu tego, w przeciągu tego roku. I trzeba też popatrzeć realnie na to, jak inne zespoły z pięknymi stadionami, z wysokimi budżetami teraz, teraz tą ligą się żegnają. Tak więc powiem panu tak, moim zadaniem tutaj było utrzymać Odrę w pierwszej lidze, to też było i najbardziej, największy niesmak bym, bym miał, jakbym tego celu nie osiągnął, bo naprawdę kibice zaczęli przychodzić na stadion, nowy stadion rośnie. To jest dla mnie, dla mnie duża satysfakcja. Jakby się wydarzyło coś ponadto, to tak jak powiedziałem, dla mnie, dla mnie to jest Mount Everest, ale pod Mount, nad Mount Everestem jeszcze jest niebo. No, tak więc, tak więc jeszcze dopóki piłka w grze, to będziemy na pewno walczyć o w tych barażach, no i tak jak, tak jak w lidze i myślę, że moi zawodnicy nie są na straconej pozycji.
Jeżeli już nie ma więcej pytań, to dziękuję bardzo panu trenerze za rozmowę.
Dziękuję.